Gramy stół losowy Amgos. Nie ma z kim grać. Dorzucił. Jest z kim grać. No, karta zupełnie przyzwoita. Mamy bez atu. Z kim gramy? Mhm. Mosiman. Cóż to znaczy? Amigos coś kombinuje. Ten nie ma karty. A, ściągnął Excalibura. Michel. Z Francuz Michel. No dobra, może być. A Excalibur? Ho, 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 ho. Też ekspert z Francji. No to gramy, eksperty. Mam dwie starsze czwórki. Dobrze to widzę. Jest Excalibur na la amigos. Play, please. Play, please. Moi widzowie się denerwują. No spróbujmy. Jedno B A. Cokolwiek to znaczy. Mamy. szesnaście osiemnaście, jak to oni grają, albo piętnaście siedemnaście. Kiedyś grali szesnaście osiemnaście, a teraz zmniejszyli do piętnastu. trzy bez atu, no to wiskierowy poproszę. Wiskierowy nagra mi lewe, bo mam widły. Mam gabelki, jak to się mówi. W trefle jestem najsłabszy. Pikowy niezły. Powinienem puścić, ale jak puszczę, to mi może otworzyć kara. Dziesiątka to dziewiątka powinna być po lewej. Albo dziewiątka powinna... No to weźmy asem i impasujmy. W pierwszym odruchu zaimpasujmy. Jak to walec z tej strony? To tak mu trafił? No to spróbujmy. Impasujemy. O! No mamy dwie lewy, jeszcze jedną pikową. Wyrzucił trefla, co sugeruje wist karowy. No dobra, wyróbmy lewę treflową, póki mamy dojście asem kier. Królem kier, przepraszam. A, będziemy mieli dojście trefelkiem. No to dochodzimy i zagrywamy w kiera. Obijemy i rozglądamy się za dziewiątką. Mhm.
Ile mamy? Cztery. Dwie kierowe to sześć. A z karo to siedem. Mało. Spróbujmy wykuglować lewe kierową. I czym im pasować? No nie możemy im pasować dwa razy, im pasujemy waletem. Nieudany impas. Waleta karo puścimy raz. Mhm. No jak ekspert gra. No teraz to musimy bić, to łachy nie robimy. Oj, źle zagrałem. Oj, jak źle zagrałem. Tylko nadzieja, że ten zagra teraz w kiera. No, mam szansę to wygrać. On miał króla karo? A, to szachraje. No nie. To nie grał jak ekspert, grał jak szachraj. Co to jest? J J B, France, ekspert. No nic. Co ja pika wyrzuciłem stąd i stąd? No trudno. Mam nadzieję, że mu się nie zdenerwuje. Straciłem cztery. Tam dwóch wygrało trzy bez atu. A czy ja mogłem wygrać? W kiery trzeba było zaimpasować dziewiątką niespodziewanie dla całego świata. Brałem dwie treflowe, karową trzy. Kierowe dwie to pięć, pikowe dwie. No ciężko było to wygrać.
Tylko oni tu trochę za długo myślą. Co on myślał tyle, żeby zalicytować bez atu? To jest zdumiewające. I trzy bez atu. No, wistuję w damę kier. No, prawie dobry wist. Chociaż jak puści do asa dziesięć, to mi wyimpasuje waleta. Nie był to dobry wist. Dwa asy już miał, to osiem. jedenaście. To ma dziury w karach albo w pikach. jedenaście. Aha. Co mój wyrzuca? Pika wyrzucił, czyli ma kara mój. No dobra. Mój ma koło sześciu oczek. Kiera wyrzucił. No przez kara gra. No próbujemy przez piki, no. No i król kier nie będzie im pasował. Wezmę dwie lewy. Widzi, że wyrzuciłem pika, więc muszę mieć drugiego waleta. Nie powinien im pasować. Kontrakt miał nadwyżkowy. Ile on tego miał? Ile on miał? siedemnaście miał. Uciekł. Sławik, przy kto to jest Sławik? Z Izraela. Bardzo dobrze.
No trzeba spasować grzecznie. Ten Amigos bardzo wolno licytuje. I co teraz? Pik. Bardzo wolno licytują. Ja mam wistować. Mają po cztery piki. No oddam wist atutowy, żeby nie przebijali. Dobrze, że nie wistowałem w karo, w kiera i w trefla. Ile ten ma? siedemnaście miał. No to to jest wykładane. To szlemik im szedł. Oczywiście bije. I poszukam lewy treflowej. Treflowej też nie mamy. Jednak kierowa była. Jednak kierowa była. Mój nie ma pików? No, wyrzuci kiera. Zostały mu cztery piki jeszcze. Nie, trzy piki mu zostały. Trzeba zbić. A może mój ma damę. Miał damę. Była jednak kierowa. Piki gra nie z tej strony, więc może mój weźmie na króla pik, który nie brał. Nie weźmie na króla. Nie, no nadwyżkowe było. <clears throat> I wygraliśmy rozdanie, bo szedł szlemik. Oddawali karo. No.
Jedno pik da. Uciekł mu ten amigos. Rezerwował i mu uciekł. No niepotrzebnie ten pik zalicytowałem, ale to może se chociaż zagram. No raz se zagram. Raz se żyje, raz się żyje, raz se zagram. No i znowu ten amigos myśli. Co on tak długo myśli? I uciekł. I skonał. A uciekli nam, obaj nam uciekli. A to dranie. Kto to jest ten paras? Ekspert. No to dobrze, że eksperty z nami grają. Ja pas. No i spróbujemy rozegrać te cztery piki. Mój powinien mieć pięć pików. O, ten dał kontrę. Ciekawe, jak on dał kontrę, jak nie ma pików. Ja mam dziewięć oczek, Sławek ma dziewięć, to osiemnaście. To co na renons pik dał tego? dwa, cztery, sześć, jedenaście. Oddam dwa kiery i wygram. Ciekawy wis w damę. Ten mu pokazuje nie chodź. Ściągniemy asa pik i będziemy przebijać. Ściągamy asa pik. No król był pod impasem, trudno. Ściągamy asa trefl. Został mu biorący. Z renonsem skontrował. Bill skontro, ekspert Bill skontrował z renonsem. Ekspert Bill skontrował z renonsem. Jak widzicie, dzieją się ciekawe rzeczy.
Plus czternaście. No. Plus czternaście. Oj, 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 a teraz to mam... Nie mam bezatu. O, i ten mi podziękował, ja mu też podziękuję. A ja se powiem dwa kiery, bo mogę. Stać mnie na dwa kiery. W bezatu nie chcę grać w tej sytuacji, kiedy zgłosił trefle. I cztery kiery powiem. W zasadzie jakby mój miał, to, ale trzy bezatu już nie mogę. I cztery kiery wygrywam. No. I znowu czekam na kontrę. Nie ma kontry. Bardzo dobry wist. No dobra. Oddamy kiera, pika i karo. Taki mamy gryplan. Dołożyli. Dołożyli. Dama kier była za impasem. Nie, wypadła. No to spotkała nas nagroda. Gramy na podział pików trzy trzy. Nie podzieliły się trzy trzy. Podzieliły się cztery jeden. No to trudno, jednego pika i tak wyrobimy. I teraz następnego pika przebijemy. Oddajmy jedenaście lew. No i zagra w trefla, w króla trefl, którego przebijemy. Szkoda, że od razu nie zagrał w króla trefl. Spryciarz. Ale se trafił do króla partnera, ale niektórzy to mają takie szczęście w te karty. No i co? A nie. Jedno karo wyrzucimy na pika.
No rzeczywiście rozgrywka jest dobra, nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Pół tylko wygrałem za dobrą grę. Bo wszyscy grali cztery kiery. Aj, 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 aj. Uciekł. Uciekł Bill. Ekspert Bill uciekł. Dobra, niech będzie kara. Kto przyszedł? Ania przyszła. No. Przyszła Ania. To z Anią sobie pogramy. A zagraj se, kolego. Masz trzy bezatu. Mam nadwyżki w tych karach. Nie powinno wyjść, ale są nadwyżki w karach. Wil sprzyjający dostał pikową. Albo i dwie. No to to on miał nadwyżkę nad bezatu. Trzy, sześć, osiem. No nie miał. No bardzo dobrze. I teraz walet karo w koło. Walet karo w koło. Walet karo w koło. Walet karo w koło. Są do oddania trzy pikowe tylko. Walet karo w koło. Bardzo dobrze gra. Oj, jak ładnie. Puść. No, ale teraz powinien resztę karowe skasować. Puść. Puść. No miał pecha. Nie, nie miał pecha. No po... Chyba wistował czwarta najlepsza. Trefla. Trefla, tak. No. Jeszcze jedna pikowa i jak nie trafią kiera, to... Mhm.
Tak. Trefla wyrzuć. I pociągnij kara. A już ściągnęli tego asakiera. No trochę, trochę nieszczęśliwie, ale trafili w ist. A dama spadała? Nie spadała. Bardzo dobrze rozegrał. No, że nie wygrał, no to trudno, no. Jak mamy kartę, to gramy. Jak nie, to uciekamy. Uciekamy.